Zagrać jeden na jednego uczciwie.
Okej, żeby było sprawiedliwie.
Włączaj wallhacki, co chcesz. I tak cię dojadę.
Nie, no co ty, są ci zero jest. Dobra, to...
I tak cię dojadę. Dlatego, że cię bardzo <laughs> pokochałem.
To jakby coś, to ja jeszcze z Silvera nie wyszedłem, nie?
Czyż nie jestem... <laughs> A ja nie wyszedłem z ustępu.
To jest.
Czyż nie jest to piękne?
Dobra, gramy na dwa sajty. Idź gdzie chcesz.
Dobra, chcę, żebyś wiedział, że teraz to się nagrywa. Ja to okroję, nie?
Dobrze. Tak, tak.
Ja to wytnę, ale nie, zaczekaj.
Ty wtedy, kiedy mnie zabijasz tylko, nie?
<laughs> Zaczekaj, wariat. Na ile bombsite'ów gramy?
No dwa, na dwa.
Dobra.
Czuję się zagrożony bardzo. Ale że B idziesz, nieładnie tak.
Skąd ty to wiesz? Wallhack?
A jak, SVC 0, ale wallhack, nie? Zainstalowałem, przygotowałem się.
<laughs> Jezus Boże.
Nie no, pozwoliłeś przed odcinkiem.
Na wallhacki pozwoliłeś.
No i teraz pytanie, czy to jest B czy A? O, już wiem, że... Jak tam na wanie? Widziałem cię.
<laughs> Dobry wariat. A kto?
Było blisko, było blisko. A serio myślałem, że idziesz A, bo nie wiedziałem, gdzie jest paka. I tak po prostu strzeliłem, a byłem na A na sajcie. To co, gramy do 16, nie?
Ale na rozgrzewkę może coś.
Nie? <laughs> No dobrze, dobrze. Mogę ci zrestartować jeszcze grę.
Ja i tak to nagrywam wszystko na OBS-ie, nie? Ja sobie to utnę.
Nie ma problemu.
A i tak nie utnę. <laughs> Bo radośnie jest maluchom, kiedy mają bardziej socha. Rozumiesz? Nic nie rozumiesz.
Nie.
Oszustwo. To rozumiesz?
Nie, ale bardzo długo chodzisz, nie wiem dlaczego. I tak... Nie wiem, gdzie mam chodzić, no bo jestem na A.
I choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie wylęgnę.
Nie no, to gramy szybko do 16.
Eisenhower. Nie szybko. Na skina.
No to wolno też może być.
Zobacz, ile trwa 16 rund tak naprawdę, panie profesorze?
Zależy, czy grasz turniejowy, czy nie.
Nie, teraz jak my gramy, nie? Za 20 zł skina ty grasz.
No to jedna jest około 2,5 minuty.
2,5 minuty będziemy grać.
To masz
Boże, to ja lecę w drugą <laughs> stronę.
jedną rundę. Max.
No. To co?
Jeszcze masz 30 sekund na plantowanie bomby, taka podpowiedź, żeby się czas skończył. O!
<laughs> Z twoją dziewczyną raczej wytrzymam 30 <laughs> razy po dwa razy. 8 <laughs> razy raz po raz.
Jak ty tam nie dostajesz, cię gonię?
<laughs> Strzelałem z całych sił, ale prawdopodobnie złamałem nogę.
Czasu nie masz.
Kto tam strzela do mnie?
Czasu nie masz.
Cały czas ktoś lotał, skakał.
No i wygrałem, no niestety się nie zmieściłeś jeszcze, ale...